Witam Państwa w piątek 5 sierpnia ze studia Telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W ostatnim w tym tygodniu wydaniu wiadomości policyjna akcja pieszy, propozycje na ciekawe spędzenie weekendu w Parku Chopina, na warsztatach teatralno-kulinarnych albo w kinie pod chmurą. Zdamy także relacje z wizyty premiera Morawieckiego w Gliwicach. Agnieszka Chlewicka-Bac, zapraszam. Od godziny 14 gliwicka policja realizuje dzisiaj akcję pieszy. W czasie działań patrolowych stróże prawa zwracają szczególną uwagę na bezpieczeństwo niechronionych uczestników ruchu. Kontrolowane będą zarówno zachowania kierowców w rejonie popularnych zebr, jak również samych pieszych. Gliwicka policja przypomina, że do najczęstszych wykroczeń należy nieudzielenie pierwszeństwa pieszym oraz wyprzedzanie na przejściu dla pieszych, ale także przechodzenie na czerwonym świetle w miejscach do tego nieprzeznaczonych oraz wchodzenie na jezdnię wprost pod koła nadjeżdżającego samochodu. Przez 4 kolejne soboty sierpnia, zaczynając od 6 w Parku Chopina będzie można posłuchać muzyki na żywo. Przed nami cykl koncertów w ramach Parkowego Lata 2016. Cykl koncertów organizowany w naszym mieście już od 13 lat cieszy się dużym uznaniem mieszkańców Gliwic i gości. Koncerty w Parku Chopina będą rozpoczynać się o godzinie 19:30. Podczas pierwszego spotkania usłyszymy koncert pod tytułem Z romansem w tle w wykonaniu aktorów teatru imieniem Słowackiego w Krakowie. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny. Tydzień Kultury Beskidzkiej to wydarzenie kulturalne z kilkudziesięcioletnią tradycją. Folklorystyczne koncerty organizowane zawsze w Wiśle i innych podgórskich miejscowościach, poczynając od Oświęcimia, a na Makowie Podhalańskim kończąc, w tym roku zawitają również do niezbyt górzystych Gliwic. W niedzielę o godzinie 19 na skwerze przy Zamku Piastowskim wystąpią grupa regionalna Michalczowa oraz zespół pieśni i tańca Żywczanie. Miś Paddington i Faceci od kuchni to dwa tytuły, które zostaną wyświetlone na kolejnym seansie Kino pod chmurką. Tym razem mobilne kino stanie w Łabędach na skwerze przy ulicy Zygmuntowskiej. Najpierw o godzinie 18 zostanie wyświetlony film dla dzieci, a później o 20 francusko-hiszpańska komedia kulinarna Faceci od kuchni.
Za siedmioma hałdami, za siedmioma terenami poprzemysłowymi, za siedmioma obszarami śląskimi u pewnej rodziny na Starówce. Już dobrze nie pamiętam, a może to było na Ligocie? Tak zaczyna się spektakl grupy teatralnej Lufcik na korbkę. Aktorzy Lufcika i ich przyjaciele przedstawią spektakl Podciep go. Będzie to bajka nawiązująca do regionalnych opowieści, historii o straszakach i sprawach nie z tej ziemi. Ale jak obiecują organizatorzy, wszyscy będą się świetnie bawić. A po spektaklu będzie nie tylko wesoło, ale i też pysznie. Rozpoczną się bowiem warsztaty kulinarne Mini Meister Chef. Wydarzenie zaczyna się w sobotę o godzinie 12 w Centrum Handlowym przy ulicy Lipowej. Mamy nadzieję, że takich firm będzie w Polsce coraz więcej, powiedział wczoraj wicepremier minister rozwoju Mateusz Morawiecki, wizytując gliwicką firmę Future Processing. Po Katowicach, Bytomiu, Zabrzu premier odwiedził wczoraj nasze miasto, prezentując najważniejsze punkty rządowego programu Strategia na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, nazywanego Planem Morawieckiego. Przy okazji spotkania w Zabrzu towarzyszący wicepremierowi Grzegorz Tobiszewski, sekretarz stanu w Ministerstwie Energetyki, zaprzeczył istnieniu czarnej listy kopalń do likwidacji, którą opublikował dziennik Gazeta Prawna. Przypomnijmy, w tym zestawieniu znalazła się kopalnia Sośnica, która w 2015 roku na jednej tonie węgla wygenerowała średnio 119 zł strat. W Nowych Gliwicach była nasza reporterka Agnieszka Baron, której z kamerą towarzyszyli Dawid Rymisz i Seweryn Chlewicki.
Wicepremier w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, minister rozwoju Mateusz Morawiecki odwiedził w czwartek firmę z branży IT Future Processing, która znajduje się na terenie Nowych Gliwic.
To jest to właśnie, czego cały Górny Śląsk potrzebuje, czyli takiej powolnej, ale systematycznej, powolnej w sensie spokoju społecznego, ale systematycznej w sensie tempa gospodarczego, transformacji Górnego Śląska od tego, z czym się kojarzył 50 i 150 lat temu, z wykorzystaniem tej siły, siły naukowej, siły technologicznej, inżynierskiej, biznesowej, ale również tej kreatywności i przedsiębiorczości, której tutaj bardzo wiele w tej firmie widzieliśmy.
Prezes gliwickiej firmy Jarosław Czoja powiedział, że jest z wizyty premiera bardzo zadowolony, a tematyka innowacyjnej gospodarki jest mu naprawdę bliska.
Pewnie od 100 lat można to samo powiedzieć, że technologia zawsze napędza zmiany, napędza rozwój. My jesteśmy w branży takiej, gdzie to jest może szczególnie widoczne w ostatnich latach i ja się spodziewam, że te trendy Internet of Things czy Internet Rzeczy, wielkie zbiory danych, Big Data, są trendy, gdzie my będziemy w stanie się odnaleźć z naszymi kompetencjami, doświadczeniami, powiększyć te kompetencje i budować w oparciu o to rozwiązania dla takich sektorów jak budownictwo, opieka zdrowotna, taki sektor szeroko rozumiany smart city, inteligentne miasta.
Lokalizacja czwartkowego spotkania nie była przypadkowa.
Pomysł na odwiedziny Nowych Gliwic wysunął dawny radny Rady Miasta, obecny poseł PiS na Sejm Jarosław Gonciarz. No tutaj jesteśmy teraz w instytucji prywatnej, ale Gliwice jako samorząd dobrze na tle kraju wypada, więc co takiego Pana zdaniem premier powinien zabrać z Gliwic? Jakie praktyki samorządowe?
Myślę, on ma duże też doświadczenie, że widzi, że zna Gliwice nie tylko po dzisiejszej wizycie, ale już wcześniej dużo słyszał, dużo się też, tak jak jestem posłem, muszę się przyznać, też w Warszawie się rozmawia nawet czasami o Gliwicach. Także posłowie i ministrowie są zorientowani właśnie o tych terenach, o obszarach, które właśnie chce się rewitalizować poprzemysłowych i wprowadzać nowoczesne inwestycje, technologie.
Spotkanie z premierem na terenie dawnej kopalni Gliwice było okazją do zadania pytania dotyczącego przyszłości drugiej gliwickiej kopalni. Panie premierze, teraz jesteśmy w Polskiej Dolinie Krzemowej, bo też tak się tutaj Gliwice promują takim hasłem. Tutaj w 1999 roku została wydobyta ostatnia tona węgla, niedaleko jest Sośnica. No właśnie, co dalej? Czy ta Sośnica jeszcze będzie funkcjonować? Jak długo?
Dalej na pewno czeka nas powolny, stopniowy, ale systematyczny proces transformacji Górnego Śląska. Myślę, że każdy sobie z tego zdaje sprawę. Już dzisiaj w górnictwie pracuje poniżej 100 tysięcy osób. Chcemy, żeby węgiel nadal przez jakiś czas stanowił podstawę dla naszej energetyki, dla naszego bezpieczeństwa, więc w tym kontekście na pewno można być w pełni spokojnym, że węgiel jest dzisiaj i jeszcze najbliższe 5, 10, 15 lat będzie absolutnie kluczowym nośnikiem energetycznym. Co nie znaczy, że ze względu na trendy światowe, trendy w zmianach technologicznych i w przemyśle energetycznym nie trzeba poszukiwać rozmaitych rozwiązań, choćby takich jak te, które widziałem w firmie Future Processing, które na przykład pozwalają oszczędzać różne nośniki dobra użyteczności publicznej czy nośniki energii.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa dzisiaj. Kto nie zdążył obejrzeć pozostałych wydań wiadomości, spokojnie jutro w programie Podsumowanie Wiadomości wrócimy do najważniejszych tematów mijającego tygodnia. Na co dzień można nas oglądać w sieciach światłowodowych firmy Imperium Telecom. Jesteśmy też w internecie na tvimperium.pl, na Facebooku i Instagramie. Polecam Państwa uwadze także naszą specjalną weekendową ramówkę. Dziękuję za dziś i życzę udanego weekendu.